Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Brak odpowiedzialności. Związek z narcyzem jest zbudowany na wielu filarach, na wielu fundamentach, choć bardziej przypomina domek z kart. Dla ciebie te filary, fundamenty są zdrowe, potężne, stabilne. To m.in. miłość, szczerość, szacunek, zaufanie, zaangażowanie, poświęcenie, oddanie, współczucie, sumienie, żal, przywiązanie czy obietnice. Chcesz być i jesteś po prostu dobrą osobą, dobrym człowiekiem i chcesz być jak najlepszy dla partnera. Dla narcyza fundamentami, filarami są iluzja, kłamstwo, maska, manipulacja, kontrola, władza, zwycięstwo, wykorzystywanie, zdrada, podstęp, ból i strach. Chcesz wiele z siebie dawać, wiele z siebie dajesz, ale chcesz też otrzymywać to, czego oczekujesz, to, czego potrzebujesz. Niestety z narcyzem to niemożliwe. Twój partner okazał się być narcyzem, okazał się być przeciwieństwem wszystkiego, co dobre, wszystkie solidne podstawy, fundamenty, filary okazały się domkiem z kart, okazały się być klockami domina. Gdy upada jedna karta, gdy upada jeden klocek, wali się cała reszta. Główną cechą narcyza psychopaty jest zupełny, totalny brak odpowiedzialności za cokolwiek. Narcyz to nikt inny jak tchórz, który nie może przyznać się do błędu, bo wtedy czuje wstyd, a to coś, na co narcyz nie może sobie pozwolić. Narcyz to nic innego jak mroczna siła siejąca spustoszenie wokół każdej osoby, z którą się zetknie. Z kimkolwiek się styka, to wykorzystuje daną osobę dla własnych potrzeb, a ludzie w większości nie mają pojęcia, z czym się zetknęli. Gdy byłeś, a może nadal jesteś w związku z narcyzem, to miałeś wiele obowiązków, byłeś odpowiedzialny czy to za finanse, czy to za sprzątanie, samochód, pranie, gotowanie i z pewnością lista mogłaby być znacznie dłuższa. Może musiałeś zajmować się dzieckiem, może na twojej głowie było wiele rzeczy, którymi narcyz wydawał się nie przejmować, nie interesował się nimi. Tak naprawdę było. Narcyz się tym nie przejmował, nie obchodziło go to wcale, nic a nic. Zero odpowiedzialności. Czy narcyza obchodziło, jak się czujesz, jak minął ci dzień? Czy narcyz był odpowiedzialny za to, że płaczesz, czy jesteś smutny?
Nigdy się do tego nie przyznał. To pewnie ty przesadzasz, jesteś dziecinny czy przewrażliwiony. W dodatku psujesz atmosferę bez powodu. Przestań się mazać. Celem narcyza numer 1 jest przesunąć odpowiedzialność na innych ludzi w jak największym stopniu się da. W jak największym stopniu się uda. Gdy narcyz wraca późno do domu, to nigdy nie jest to jego wina. Miał za dużo obowiązków. To wina szefa, albo współpracownik jest wiecznie chory, jak ma coś zrobić. I narcyz jest taki biedny, zawsze spada to na niego. Każdy powód, by wrócić później, będzie dobry. Każdy powód, by wyjść z domu, też będzie dobry. Nawet po jedną rzecz do sklepu. Tylko po to, by móc skontaktować się wtedy z innym źródłem zasilania. Przecież to twoja wina, że zapomniałeś kupić mleka do kawy, zapomniałeś kupić kawy, zapomniałeś kupić cukru albo ciastek, a nawet jak wszystko z tych rzeczy będzie, to zawsze znajdzie się coś, co nagle będzie potrzebne, mimo że wczoraj robiliście razem zakupy. Razem czy jednak osobno? Czy narcyz udał się z tobą wszędzie tam, gdzie chciałeś? Czy chodziliście razem po sklepie, czy też jednak byłeś osobno? Narcyz nie zapomniał niczego. To ty byłeś odpowiedzialny za to, żeby mu o tym przypomnieć. Znowu go rozczarowałeś, jak mogłeś. Teraz biedny narcyz musi się specjalnie ubrać i iść do sklepu. Narcyz przypisze sobie wszystkie zasługi i jednocześnie nie musi się o nic martwić, gdy coś pójdzie nie po jego myśli. Zawsze znajdzie się jakiś kozioł ofiarny, a najczęściej będziesz nim ty. Jesteś nim nawet wtedy, gdy o tym nie wiesz. Będąc z narcyzem, wchodzisz w całodobową rolę kozła ofiarnego. Narcyz wie, że może uniknąć odpowiedzialności, może coś nawet zawalić i wie, że wtedy ty zrobisz to za niego. Narcyz często też jest zbyt leniwy, by coś zrobić, dlatego potrzebuje mieć na kogo zrzucić ten problem, ten bagaż, tą odpowiedzialność. Każdy normalny, zdrowy człowiek jest odpowiedzialny za to, co robi, jest odpowiedzialny za swoje czyny. Narcyz może sprawiać wrażenie, że jest odpowiedzialny przed innymi, natomiast w praktyce jest zupełnie inaczej.
Ty wiesz, że to najbardziej nieodpowiedzialna osoba, jaką kiedykolwiek poznałeś. Nie możesz liczyć na narcyza wtedy, kiedy go najbardziej potrzebujesz. Prędzej obcy ci pomogą i okażą się bardziej odpowiedzialni. Gdy jesteś z kimś w związku, to partner musi być odpowiedzialny, musi poczuwać się do odpowiedzialności, czy to za swoje czyny, czy to jak na ciebie wpływa. Narcyz nie ma problemu z poczuciem braku odpowiedzialności. On tego poczucia w ogóle nie ma. To na tobie ciąży cała odpowiedzialność za związek. Cokolwiek zrobisz, to ty będziesz odpowiedzialny. Nigdy narcyz, zawsze wszystko będzie twoją winą. Narcyz powtórzy to tak wiele razy, w tak wielu sytuacjach, przez tak wiele dni, że w końcu zaczynasz nie tylko w to wierzyć, ale też zaczynasz się tak właśnie czuć. Masz już poczucie winy za rzeczy, których nie zrobiłeś, za coś, za co nie jesteś odpowiedzialny. Narcyz może cię zostawić w największej chorobie, w najgorszym życiowym momencie, może skazać cię na bezdomność, a nawet na samobójstwo i kompletnie go to nie obchodzi, co się z tobą stanie. Gdybyś udawał martwego na ławce w centrum miasta, to prędzej zatrzymałby się co setny przechodzień niż narcyz, nawet gdyby cię rozpoznał. Narcyz nie jest i nigdy nie był osobą, która chciała dla ciebie dobrze. Jak się zachowywał narcyz, gdy chciałeś z nim poważnie porozmawiać? Może to zignorował, może wyszedł, może cię wyśmiał, wykpił. Cokolwiek zrobił, z pewnością nie poczuł się odpowiedzialny, nie zmienił swojego zachowania, nie poprawił się, nie wziął do siebie tego, na czym ci zależało. Jego to po prostu nie obchodzi. Narcyz nie zrobił tego, czego od niego oczekiwałeś, bo nie chce być odpowiedzialny, bo nie jest odpowiedzialny. Narcyz nigdy nie przyzna się do błędu, nie stwierdzi, że coś zepsuł, że to jego wina. Nawet złapany za rękę na gorącym uczynku powie, że to nie jego ręka. Nawet skonfrontowany ze 100-procentowym dowodem powie, że to dowód został sfabrykowany. Narcyz nigdy nie przyzna się do błędu, bo to wymagałoby od niego odpowiedzialności, której nie ma, której nie chce mieć, bo ona niesie za sobą poczucie wstydu, a na to nie może sobie narcyz pozwolić. Wstyd to coś, czego chce, czego musi uniknąć za wszelką cenę. Narcyz znika, kiedy chce, na tak długo jak chce, blokuje czy wyłącza telefon i kompletnie go nie obchodzi, że Odchodzisz od zmysłów. Jest całkowicie nieodpowiedzialny za swoje zachowanie. Narcyz, zachowując się nieodpowiedzialnie, pokazuje ci, że mu na tobie nie zależy. Powinieneś traktować go tak samo. Nie może zależeć ci na kimś, komu nie zależy na tobie. Zależy ci na tej osobie, którą polubiłeś na początku, ale ta osoba nie istnieje. Musisz przestać lubić narcyza. Musisz zrozumieć, że tej osoby nie ma. Uwierzyłeś w kogoś, kto nie istnieje. W kogoś, kto jest do tego stopnia nieodpowiedzialny, że stworzył dla ciebie wizję, przez którą oszalałeś. Narcyz chciał doprowadzić cię do obłędu, do szaleństwa. Dla niego to rozrywka, z której czerpie satysfakcję. Gdy ofiara narcyza targnie się na swoje życie, to narcyz nie będzie za to odpowiedzialny. To przecież wina ofiary. Narcyz przecież mówił, żeby poszła się leczyć. Czy porzucenie z dnia na dzień, zdrada, zastąpienie kolejnym nieświadomym niczego, nowym źródłem zasilania jest odpowiedzialnym zachowaniem? Nie, jest to całkowity brak odpowiedzialności. To właśnie metoda, której narcyz używa przez całe swoje życie. Czy narcyz będzie odpowiedzialny, będzie chciał się poprawić, pójdzie na terapię, a może jak w wyjątkowych, nielicznych sytuacjach się to zdarzy, to założy tylko inną maskę, by ogłupić, oszukać specjalistę. Narcyz nie będzie odpowiedzialny, nie będzie szukał rozwiązania, nie będzie zdolny do kompromisu. Dla narcyza wszystko jest grą, jest przedstawieniem, spektaklem. Nic nie jest na serio, więc nie ma mowy o odpowiedzialności. Narcyz nie powie ci, że chce zakończyć związek jak zdrowy człowiek. Powie ci to dopiero wtedy, kiedy będzie mieć nową ofiarę, która cię zastąpi i wprowadzi się następnego dnia, albo nawet jeszcze tego samego. Czy to odpowiedzialne zachowanie? Tak nie postępują odpowiedzialni ludzie. Tak postępują tylko oszuści, którzy chcą cię jak najdłużej trzymać w niepewności. Narcyz jest właśnie takim oszustem. Narcyz obieca ci wszystko, czego nigdy nie zobaczysz. Czy to odpowiedzialne zachowanie? Czy ty obiecujesz rzeczy, których nigdy nie chcesz, nie zamierzasz spełnić? Narcyz zaplanuje ci całe życie, choć tak naprawdę nie wiąże z tobą żadnych planów.
Czy mówisz komuś, że go kochasz, gdy tak nie jest, tylko po to, by usłyszeć to w drugą stronę, dla siebie? Czy okłamujesz wszystkich nawet bez powodu, tak dla zabawy? Czy to jest odpowiedzialne? Nawet po wszystkim narcyz unika odpowiedzialności, wszystkim mówi, że to z tobą był problem. Wiesz, jak było naprawdę. Wiesz, kto jest odpowiedzialny za cały ten chaos. Wiesz, kto doprowadził cię do takiego stanu. To był narcyz, który za wszelką cenę unikał odpowiedzialności. Najważniejsze jest poczucie odpowiedzialności, zaangażowania i troski o każdego człowieka. Dalaj Lama. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.